Tarczyński Arena od kuchni, tym razem jesteśmy w samym sercu naszego stadionu, bo przy murawie, naszym polu gry. Samo pole gry, ograniczone oczywiście liniami bocznymi i autowymi i liniami bramkowymi, ma standardowy wymiar 105 na 68 metrów, ale u nas we Wrocławiu jeszcze z każdej strony boiska jest dołożone 5-metrowe pole autowe i zabramkowe, co łącznie daje nam wymiar 115 na 78 metrów, czyli około 9000 metrów kwadratowych zielonego dywanu, czyli właśnie naszej wspomnianej murawy. Mamy teraz styczeń, więc temperatura powietrza oscyluje gdzieś w granicach 0 stopni Celsjusza, a już niedługo wracamy do kolejnej rundy rozgrywek Ekstraklasy i żeby komfortowo Śląsk Wrocław mógł na tej murawie grać, musimy przekonać naszą trawę do tego, że już jest wiosna. Dla nas to jest być może zwykła trawa, ale na przykład dla naszego groundsmana Artura, specjalisty od murawy, to nie jest trawa, a wiechlina łąkowa. Widać momentami troszeczkę jaśniejsze pola. To są pola, w których musieliśmy dokonać wymiany pewnych połaci murawy po koncertach zeszłorocznych, po dwóch koncertach, czyli Dawida Podsiadły i Kings of Leon. Ta trawa to wciąż jest wiechlina łąkowa, tylko po prostu troszeczkę inne odmiany, ale w ramach tego samego gatunku. Dzięki odpowiedniemu nawożeniu już niedługo odcień tych poszczególnych połaci trawy powinien się wyrównać. Żeby tę wspomnianą naszą trawę, murawę oszukać troszeczkę i przekonać, że już jest pora wyjść ze snu zimowego, wrócić do zatrzymanego procesu wegetacji, tak jakby już była wiosna, ta murawa jest podgrzewana. Otóż 24 cm pod powierzchnią, czyli pod poziomem zero naszej murawy, znajdują się rurki z glikolem etylowym. To jest ta sama substancja, która pozwala schłodzić lodowisko Tarczyńskiej Areny. Tym razem działa w drugą stronę i z węzła cieplnego pobiera ciepło, które oddaje właśnie w murawie. Tych rurek jest naprawdę sporo, bo są układane wszerz, co 20 cm dokładnie, co łącznie daje nam, uwaga, prawie 36 km rurek z glikolem etylowym, który grzeje naszą murawę. Oczywiście nie można tej trawy od razu podgrzać na odpowiednią temperaturę do jej wegetacji. Trawa jest powoli na przestrzeni kilku tygodni podgrzewana od około 4 stopni Celsjusza do wymaganych 10 stopni Celsjusza. Tam w narożniku boiska znajduje się czujnik temperatury wbity w warstwę korzeniową, który sprawdza, czy ta odpowiednia temperatura jest już osiągnięta i reguluje poziom ciepła pod murawą. Jak mówi nasz groundsman Artur, te warunki dla murawy są bardzo stresujące, ponieważ właśnie jak Artur wspomina, w tym momencie trawa, kiedy przychodzą przymrozki, ma nogi w piekarniku, a głowę w zamrażarce, dlatego że ponad powierzchnią temperatura na przykład w nocy może sięgać do minus 10 stopni Celsjusza, a przecież pod murawą w warstwie korzeniowej ma plus 10 stopni Celsjusza, co łącznie daje nam amplitudę 20 stopni Celsjusza. W związku z tym ta trawa jest narażona na różnego rodzaju choroby, na przykład pleśń śniegową, która ze śniegiem ma wspólną tylko nazwę, nie jest zależna od opadów śniegu, ale po prostu ta pleśń przypomina taki brudny, zanieczyszczony śnieg. My oczywiście, a właściwie nasza ekipa zielona pod wodą groundsmana dba o to, żeby chorób nie było.
Stosują odpowiednie środki ochrony roślin i przeprowadzają serię odpowiednich zabiegów pielęgnacyjnych. Trawa została napowietrzona, to znaczy był tu prowadzony proces aeracji, czyli jakby takiego wbijania się w powierzchnię murawy po to, żeby zapewnić jej dostęp powietrza, ponieważ trawa żyje oczywiście z fotosyntezy zachodzącej w tej częściach zielonych, ale potrzebuje do życia także tlenu, który pobiera z powietrza za pomocą właśnie korzeni, plus taka aeracja umożliwia odprowadzenie z tej warstwy korzeniowej niechcianych gazów, takich jak siarkowodór, metan czy CO2, dwutlenek węgla. Ta aeracja została już przeprowadzona, teraz trwa etap koszenia. Najpierw koszenie w poprzek, koszenie zwykłymi kosiarkami rotacyjnymi, takimi z obrotowym ostrzem. Później nasi chłopcy będą jeszcze wałować przy pomocą kosiarek wrzecionowych, takich jakby bębnów, ale już w drugą stronę, tak żeby po tej aeracji trochę murawę ubić, żeby dla piłkarzy Śląska Wrocław i oczywiście zespołu gości nie była ta murawa zbyt grząska. Dbamy, jak widać już od kilku dobrych tygodni, o to, żeby murawa była przygotowana na kolejną rundę Ekstraklasy, żeby nasi piłkarze Śląska Wrocław mieli tutaj jak najbardziej komfortowe warunki. Mamy nadzieję do samych zwycięstw.